Dawaj, dawaj.
Albo gra, ja będę tak jeździł.
Musimy cicho nagrywać, nie? Tam bambusy są. Stefanczyka bambusów.
Musi być bardzo, bardzo, bardzo cicho.
Musimy cicho nagrywać. Musi być bardzo, bardzo cicho.
A kto komuś śpiewał jeszcze?
Dawno śpiewał, tylko bambusy niech sobie pójdą. Musimy nagrywać cicho.
Dawaj, dawaj.
Bambusy idą.
Ktoś idzie.
Cicho! Bambusy. Dobra, poszły se. Teraz ciapaki. <laughs> Ciapaki zaraz przyjdą.
Mam pomysła.
Co?
Gra, gra.
Dobra, gramy.
Sorry. Sorry.
Okay. Uwaga! Właśnie przyszedł bambus.
Ale się
Ale byśmy cicho. To dobrze. Mhm. Przez miliona widzów tutaj bambusa bym wam przedstawił, ale jest zbyt bambusowany.
Miliony.
<laughs> Miliony! No dawaj, przedstaw się!
No po co? Dzień dobry. Kufa.
No, dobra, nagrywamy.
Jaki głos.
Dobra, cicho. Nagrywamy. Ta opowieść jest o Bartku, no i także o Dorianku. Opowiada, jak nas biła pani domu Miss Klaudyna. To zaczęło się w Sylwestra, kiedy wszyscy chlali Redsa. Nie wiecie, co się działo w pokoiku z panną Klaudią. I zjebałem sprawę.
Panna Klaudia. Wrzuć to, wrzuć to, ja tak robię.
Dobra, jeszcze raz. Ja to wrzucę wszystko. Ja wszystko wrzucę. Wszystko wrzucę. Teraz muszę od nowa nagrać. Bo zjebałem sprawę. Bo bambus mi to przyszedł.
Ale mnie odpierdala, co?
Weź tutaj.
Nie no.
Pokaż minę.
Mogę.
Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Cii, cii, cicho. Wyłącz tego bambusa. No.
Ej! To ci kurwa jest, albo grasz, albo nie grasz, kurwa. Głupi jesteś, idę popatrzeć.
Dobra. Czemu nie jeździsz tak fajnie?
Męczyłem się. Grubasy się szybko męczą. Jak balerina.
Ta opowieść jest o Bartku, no i także o Dorianku. Opowiada, jak nas biła pani w domu my z Klaudyna. To zaczęło się w Sylwestra, kiedy wszyscy chlali Redsa. Było wręcz aż zajebiście, póki wy spać nie poszliście. I nie wiecie, co się działo w pokoiku z panną Klaudią. My tam spać se próbujemy, ale kurwa nie możemy. Klaudia flirty swoje stroi i tu nagle błysk z jej strony. Jej komputer się spierdolił. Zadziwiona z tego cało, krzyczy kurwa, co się stało? Bartek mówi, zamknij mordę, ja tu spać chcę, lecz nie mogę. Klaudia chwyta nas za fraki, krzycząc kurwa ej chłopaki, jak tak jeszcze raz się stanie, to wam kurwa urwę faję. Bartek bardzo się tym wzruszył, przypadkowo gniazdko ruszył. Klaudia wstała cała zlana, obietnicy dotrzymała. Chwyta miotłę w obie dłonie, nakurwiając nas po głowie. Przyjebała mi poraży, a się się rura skrzywiła.
Guys, guys, sorry, can we just filming? Can you be like 5 minutes? Yeah, thank you so much.
Okej, fine.
Już raz czwarty raz 5 minut nas prosił.
Bambus znowu przyszedł. Musiałem przerwać.
Już piąty raz chyba przychodzę i jeszcze 5 minutek, 5 minutek. Daj, już nie ma sensu, my to cały dzień siedzieć.
Niestety, ale bambusy nam przeszkodziły. Kontynuacja będzie jutro. Pożegnaj się, Stefan.
Do widzenia.